Kiedy ludzie są na siebie źli, wściekli, krzyczą do siebie, nawet jeśli są blisko, twarzą w twarz. Starożytna mądrość mówi, że tak jest, bo mimo fizycznej bliskości ich serca są daleko od siebie. To oddalenie serc powoduje, iż wydaje się nam, że musimy krzyczeć, żeby nas usłyszano. Przez dystans, którego doświadczamy. Co ciekawe, kiedy nasze serca są blisko siebie, pełne miłości i współczucia, często szepczemy. Mówimy cicho i spokojnie. Nawet kiedy dzieli nas dystans i rozmawiamy na przykład przez telefon. A kiedy jesteśmy obok siebie, nie musimy nawet używać słów. Wystarczy spojrzenie, wyraz twarzy, gest. Kiedy następny raz będziemy chcieli na kogoś krzyczeć, pomyślmy, co możemy zrobić, żeby nasze serca się zbliżyły. Albo po prostu poczekajmy jakiś czas, aż dystans między nimi się zmniejszy. Zachwyćmy się życiem, odetchnijmy spokojem, poczujmy, jak to działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.